W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci najlepsze rozszerzenia do Visual Studio Code, które ułatwią Ci pracę z kodem właśnie w tym edytorze. Przy okazji od razu pokażę Ci, jak je zainstalować na swoim komputerze. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Także jeżeli chcesz zainstalować rozszerzenia, to przejdź tutaj po lewej stronie do zakładki Extensions i tutaj możesz wpisać nazwę rozszerzenia. Także najpierw wpisz proszę Live Server i zainstaluj to pierwsze rozszerzenie. Czyli żeby zainstalować rozszerzenie, najpierw tutaj e, kliknij w przycisk Install. Ja akurat to rozszerzenie mam już zainstalowane u siebie, ale u Ciebie tutaj powinien być widoczny e, przycisk Install i po kliknięciu to rozszerzenie powinno zostać zainstalowane mm, do Twojego Visual Studio Code. I dzięki temu rozszerzeniu możesz rozwijać swoją stronę internetową i po zapisie wszystkie zmiany będą od razu widoczne w przeglądarce, także nie będziesz musiał dodatkowo odświeżać przeglądarki. Także pokażę Ci teraz, jak to działa. Czyli klikasz sobie na swojej stronie internetowej index kropka H T M L prawym przyciskiem i tutaj na menu kontekstowym powinno Ci się pojawić Open with Live Server. Po kliknięciu powinna się otworzyć domyślna przeglądarka, a w niej otwarta Twoja strona internetowa. Super, ten komunikat sobie tutaj możemy zamknąć. No i mamy otwartą naszą stronę internetową. Ja sobie tutaj akurat podzieliłem ekran, że tutaj po lewej mamy nasz edytor, a po prawej będziemy sobie od razu patrzeć, jak to wygląda na naszej stronie internetowej. No i jeżeli teraz tutaj dodamy sobie jakieś nowe dane, na przykład instalujemy rozszerzenia do Visual Studio Code i teraz zapisuję tylko kontrol S i zauważ, że od razu bez żadnego odświeżania zostało to wyświetlone w przeglądarce, także będziemy sobie dodawać jakieś zmiany i to wszystko będzie od razu po zapisie aktualizowane na naszej stronie internetowej. Ok, wróćmy do naszych rozszerzeń. Kolejne rozszerzenie, które chciałbym, żebyś zainstalował, to rozszerzenie o nazwie Prettier. I jest to to pierwsze rozszerzenie. U mnie jest ono już oczywiście zainstalowane, także kliknij sobie tutaj znowu przycisk Install. I jak już to zrobisz, to musisz jeszcze przejść do ustawień, czyli tutaj na dole klikasz ustawienia, Settings i możesz sobie tutaj wyszukać Format on Save. I tutaj musisz kliknąć tego checkboxa, żeby to było tak jak u mnie zaznaczone, dzięki czemu przy zapisie zmian Visual Studio od razu będzie poprawiane formatowanie. Czyli na przykład jeżeli miałbym takie jakieś formatowanie tutaj zniszczone, jakieś dziwne entery w różnych miejscach, to jeżeli teraz kliknę kontrol S, zapisuję zmiany i formatowanie zostaje od razu poprawione, czyli będzie to od razu, e, bardziej czytelne i zawsze Twoje formatowanie będzie zgodne z dobrymi praktykami. I tak samo jeżeli jesteś tutaj na przykład w jakimś tagu, jeżeli dajesz Enter, to od razu pojawiasz się tutaj w miejscu, gdzie powinieneś zacząć pisanie, także od razu całe formatowanie, mm, tutaj w tym Visual Studio działa super. Ok, kolejne rozszerzenie to H T M L i C S S Support. Zainstaluj sobie znowu to rozszerzenie, dzięki czemu będzie Ci łatwiej po prostu tworzyć tutaj kod w H T M L-u i C S S-ie. Będziesz miał podpowiadaną składnię dla znaczników, dla I D-ków, klas. Po prostu będzie Ci mm, łatwiej to wszystko mm, tworzyć. I tak samo będziesz miał aktywny kilka nowych skrótów. Następnie auto rename tag, dzięki czemu jeżeli sobie będziesz zmieniał na przykład nazwę tagu otwierającego, to od razu zmieni się nazwa tagu zamykającego i tak samo auto close tag, który automatycznie dodaje właśnie, e, zamknięcie tagu, czyli jeżeli sobie wpiszesz na przykład div i zamkniesz, to automatycznie tutaj zostaje dopisany tag zamykający. I tak samo jeżeli tutaj zmienisz nazwę tego tagu, to od razu jest zmieniany tag zamykający, także dzięki temu pisanie, mm, kodu po prostu będzie, e, szybsze i zapobiegnie to pojawianiu się jakichś, e, błędów, ponieważ zawsze te tagi będą ze sobą spójne.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.